Piosenka. Znacie?
Nie wiem, czy
Znasz piosenkę?
Nie. Jeszcze nie.
Nocnych słońc. Powiedz, że, powiedz jak i że nigdy nikogo aż tak. Miły mój, obiecaj mi świat z kubkiem mleka, co ma jak twe oczy.
Nastała cisza. Wszyscy słuchają. Tylko czy ktoś wciśnie ten przycisk i odwróci fotel. I wtedy Danusia będzie w programie.
Co dnia życie z tobą, co ma jak twe oczy, zwyczajny kolor nieba. Jak twe oczy, zwyczajny kolor nieba.
Brawo. Osobiście, czy to chodziło o to, że po prostu może ludzie za nie mówili tutaj?
Dzień dobry. Całkiem jak Grażyna Łobaszewska.
Starałam się jednak nie naśladować.
Ale nie naśladowała pani wcale nie. Ale z nastrojem właściwym pani zaśpiewała to.
Głos ma pani przepiękny, ciepły alt.
No na pewno jestem stremowana. To
Może pani nam zaśpiewać, czy nie?
Ale co? Co mogę?
Dziwny jest ten świat?
No chyba mogę.
Prosimy.
Ale razem chyba.
Dobrze, proszę zacząć. Ja podążę.
Dziwny jest ten świat.
Świat ludzkich
spraw. Czasem aż wstyd przyznać się. A jednak często jest, że ktoś słowem złym zabija, tak jak nożem. Lecz ludzi dobrej woli jest więcej i mocno wierzę w to, że ten świat jest piękny.
Nadszedł już
czas, najwyższy czas nienawiść zniszczyć w sobie.
I co?
Dziękuję, kochani, bardzo za te emocje.
Ma pani w sobie niewiarygodny potencjał.
No szkoda, że nie mogę tej przygody dalej przeżywać, ale trudno.
Bardzo pani dziękujemy, że była
Dziękujemy
Również
pani w programie.
ślicznie.
dziękuję serdecznie.
Naprawdę ogromnie.
Ślicznie. Dziękujemy bardzo. Dzięki.